Wiele osób zastanawia się, jak zmienić swoje życie i od czego zacząć. Jedną z najprostszych metod jest zmiana nawyków. Dzisiaj pokażę Ci 5 sposobów, jak zmienić swoje nawyki. Dlaczego warto zaryzykować i zmienić swoje nawyki? Badania naukowe pokazują, że nawyki mają ogromny wpływ na nasze życie. To one kształtują nasze działania, zdrowie, sukces, relacje. Jeśli czujesz, że twoje życie wymaga nieco zmiany, to jesteś we właściwym miejscu. Zanim przejdziemy do omówienia konkretnych sposobów, warto, żebyśmy omówili, czym są w ogóle nawyki, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy. Czy znasz to uczucie, kiedy coś ci w sobie przeszkadza, ale nie wiesz, jak się tego pozbyć? To może być na przykład przeglądanie zbyt dużo social mediów, palenie papierosów, niezdrowa dieta, przekładanie ważnych rzeczy na później. Jeśli robisz to automatycznie i bez zastanowienia, to jest to nawyk. I są to nawyki szkodliwe dla twoich relacji, finansów i zdrowia. Wpływają one negatywnie na całe twoje odczuwanie szczęścia, czyli na całe twoje życie. Może teraz już rozumiesz, dlaczego przez większą część swojego życia czujesz się zmęczony i bez energii i bez motywacji. Za tym wszystkim stoją nawyki. Może zdarzyło ci się kiedyś próbować zmienić jakiś swój nawyk, na przykład przejść na zdrowszą dietę albo zacząć regularnie trenować, ale jakimś sposobem nie mogłeś wytrwać w tym postanowieniu. Może chciałbyś regularnie czytać książki, uczyć się obcego języka, chodzić wcześniej spać, ale zawsze znajdujesz jakiś powód, żeby tego nie zrobić. Z jednej strony to normalne, ale z drugiej strony to szkodliwe i najlepsze jest to, że istnieją konkretne sposoby na to, jak to zmienić. Oto 5 sposobów, jak zmienić swoje nawyki. Pierwsza rzecz i chyba najważniejsza to jest świadomość nawyku. Zacznij od zrozumienia, dlaczego, kiedy i w jakich warunkach dany nawyk u ciebie występuje. To znaczy, kiedy masz ochotę, potrzebę odłożenia czegoś na później. Kiedy, w jakich momentach życia dokładnie chcesz zapalić tego papierosa. Kiedy sięgasz po alkohol. Kiedy zbyt dużo przeglądasz social mediów i dlaczego. Co się działo wcześniej w twoim życiu, co to jest za moment w ciągu dnia. I chyba najważniejsze, żeby odpowiedzieć sobie na to, co dzięki temu zyskujesz. Co jest takiego fajnego w tym, że ty teraz przez godzinę będziesz na przykład oglądał filmiki na YouTubie czy na TikToku. Co jest takiego pociągającego w tym, że zjadłeś teraz bardzo kaloryczny posiłek, po którym w sumie nie masz siły na nic innego oprócz dżemki albo deseru. Tak więc zacznij obserwować siebie, zastanawiać się nad swoimi nawykami, dlaczego, kiedy i po co one się pojawiają, a w efekcie w przyszłości dużo łatwiej będzie ci je zmienić. Ale ciężko jest zmienić coś, czego nie rozumiesz i nie wiesz, jak funkcjonuje. Poznaj samego siebie i to będzie kluczem do zmiany. Jak same badania pokazują, świadomość twoich własnych nawyków jest pierwszym etapem zmiany tych nawyków. Drugim sposobem jest metoda małych kroków. Jeżeli chcesz wypracować sobie jakiś nowy nawyk, na przykład zacząć regularnie, chciałbyś 4 razy w tygodniu chodzić na siłownię i zjadać 2000 kalorii, to ciężko jest to zrobić tak na pstryknięcie palcami, że nagle z dnia na dzień dokonuje zmiany. Jeżeli dzisiaj w ogóle nie wiesz, ile zjadasz na przykład kalorii, nie masz pojęcia, jak się liczy takie kalorie, to zacznij od wdrożenia się i poczytania trochę informacji na ten temat. Jeżeli w ogóle nie trenujesz, nie chodzisz na siłownię, to nie rzucaj się od razu na głęboką wodę, że 4 razy po godzinę czy półtorej będziesz spędzał na siłowni, ale idź na przykład na 15-minutowy spacer te 4 razy w tygodniu, czy na przykład 2 razy w tygodniu, tak żeby to było dla ciebie delikatne wyzwanie, ale żeby to cię nie przytłaczało, żeby to nie była jakaś ogromna zmiana, bo kiedy dokonujesz takiej ogromnej zmiany z dnia na dzień, to twój mózg bije na alarm, tam jest takie ciało migdałowate, które mówi: Kurde, zmiana, my nie chcemy zmian, za dużo, przytłoczenie, zmęczenie, to będzie niebezpieczne, to jest ryzyko. I tam w twoim mózgu się dzieje po prostu bunt, alarm i w związku z tym ty odczuwasz to później w taki sposób, że na przykład mówisz sobie, jestem leniwy, bo mi się nie chce dzisiaj, bo znajdujesz jakiś sposób na to, żeby odłożyć to na później. A tak naprawdę twój mózg się zestresował, bo dałeś mu zbyt duży bodziec do zmiany, a on nie lubi zmian. Więc daj mu taki mały bodziec do zmiany, z którym on będzie się czuł bezpiecznie. Zamiast od razu z dnia na dzień zmieniać swoje życie, to zmieniaj po troszku swoje nawyki. Zacznij regularnie, jeżeli chcesz uczyć się języków obcych, to nie ucz się od razu 100 słów dziennie i godzinnych lekcji, tylko zacznij od nauczenia się 5 słówek, na przykład każdego poranku. Chcesz czytać książki? To nie musisz od razu, tak jak wszyscy ludzie sukcesu, czytać książki tygodniowo i w ciągu roku mieć 52 książki. Zacznij od tego, że będziesz 5 minut dziennie czytał książkę, czy w ogóle ją otwierał, ale wyrób sobie tę regularność, a później będziesz zwiększał dawki, czyli z 5 minut przejdziesz na 10, 15, 20 minut, aż może dojdziesz do książki tygodniowo. Jeżeli chcesz się pozbyć jakiegoś nawyku, na przykład palenia czy alkoholu, to zobacz, czy u ciebie to się sprawdzi ten sposób, żeby jak najszybciej zerwać i odciąć i dokonać zmiany tak na hura. Może to u ciebie zadziała, u niektórych to działa, ale z mojej obserwacji raczej wynika, że tutaj znowu metoda małych kroków ma dużo większe szanse, żeby zadziałać. I tak niektórzy zalecają naukowcy taki sposób, żeby zacząć od tego, nie żeby przestać palić. Jak paliłeś na przykład paczkę dziennie, to teraz nie chodzi o to, żeby w ogóle przestać palić, tylko żeby na przykład przed sięgnięciem po każdego papierosa policzyć do 5 albo do 10 i w ten sposób już tworzysz w swoim mózgu taki nowy trochę schemat takiego zatrzymania się, takiego momentu świadomości i później przechodzisz na kolejne etapy, z którymi będzie ci dużo łatwiej rzucić te palenie, jeżeli dalej o nim mówimy. Albo innym sposobem byłoby na przykład samo myślenie o sobie jako osobie niepalącej. Zacznij myśleć o sobie jako osobie niepijącej, jako osobie, która zdrowo się odżywia, o osobie, która regularnie realizuje swoje cele, która robi to, co chciałbyś po prostu robić. Zacznij o tym myśleć, nie musisz konkretnie tego robić, ale samo myślenie o tym spowoduje zwiększenie się takiej motywacji i takiej naturalności w tym, żebyś w przyszłości zaczął to robić. Po trzecie, wspierające społeczeństwo. Zacznij otaczać się ludźmi, którzy wspierają realizację twoich nowych nawyków, zmianę twoich nawyków. Załóżmy, że chciałbyś co wieczór czytać książkę, ale wszyscy twoi domownicy oglądają co wieczór seriale i namawiają cię zawsze, chodź z nami, pooglądaj nowy odcinek i tak dalej. Z jaką łatwością przyjdzie ci odłożenie właśnie telewizji na rzecz książki? No pod wpływem społeczeństwa, tego środowiska domowego, z prawdopodobieństwem dość dużym, nie będzie ci tak łatwo wprowadzić ten nowy nawyk, zamiast właśnie czytać, będziesz chodził z nimi na TV. Podobnie ciężko byłoby przestać pić alkohol, przynajmniej na jakiś czas, w momencie, kiedy wszystkie twoje spotkania towarzyskie opierają się na tym, że chodzicie na piwo. No, Ciężko będzie. Zastanów się, które osoby w twoim środowisku, w twoim otoczeniu mają takie nawyki, które ty chciałbyś mieć i spędzaj z nimi więcej wolnego czasu. Jeżeli stworzysz sobie środowisko osób wspierających, których ludzie nie palą, chodzą regularnie na siłownię, na basen, na squasha, którzy uczą się języków obcych, czytają rozwojowe książki, to ty również pod ich wpływem taką osobą się staniesz. Jeżeli chcesz zmienić swoje nawyki, ale twoi najbliżsi ludzie mają dokładnie te odwrotne nawyki, których ty nie chcesz, to ty automatycznie jako istota społeczna, która uczy się świata przez obserwację, no będziesz robić to, czego nie chcesz, bo po prostu inni ludzie tak robią. Tak funkcjonujemy, przykro mi. Ale jest też dobra strona tego medalu, że znajomych możesz sobie wybrać. I wybierz mądrze. Między innymi właśnie dla osób, które chcą zmienić swoje środowisko i żyć z ludźmi, którzy są bardziej rozwojowi, stworzyłem wyzwanie pod tytułem 2-minutowa transformacja, link znajdziesz poniżej. Po piąte to jest powtarzanie i cierpliwość. Badania pokazują, że potrzeba minimum około, w zależności oczywiście od nawyku, 66 dni, żeby dana czynność stała się automatyczna, żeby stała się naszym nawykiem. Czyli jeżeli chcesz, żeby bez myślenia, tak jak mycie zębów, czasem zapominamy nawet o tym, czy myliśmy zęby, czy nie, po prostu zrobiliśmy to automatycznie i chcesz, żeby tak samo automatycznie przychodziło ci chodzenie na siłownię, czytanie książek, uczenie się języka obcego, to okazuje się, że potrzeba na to około 66 dni. Oczywiście ta liczba jest względna, ona jest uśredniona. Zależy to od nawyku, zależy to od osoby, zależy to od kontekstu, zależy to od tego, jakie masz środowisko wspierające czy nie, ale chodzi o to, że po prostu zmiana nawyku wymaga czasu i cierpliwości. Będziesz to powtarzał, będziesz to robił, twój mózg będzie się do tego dostosowywał i coraz łatwiej będzie ci to robić. Jak będziesz odpuszczał, to coraz łatwiej będzie ci przychodzić odpuszczanie. Jeżeli będziesz trwał w swoim postanowieniu, w swoim nawyku, nawet korzystając z tej metody małych kroków, najmniejszych kroków, to ta zmiana będzie się dokonywać. Bądź cierpliwy, działaj, wyciągaj wnioski, sprawdzaj, kiedy co działa, a kiedy nie działa. Dostosuj do siebie ten proces i będziesz zauważał efekty, będziesz szedł do przodu. No i ostatnim moim ulubionym sposobem jest rozpisanie sobie planu, czyli zapisanie sobie konkretnych nawyków codziennie. Tutaj taki przykładowy oczywiście mój, gdzie ja codziennie sobie odznaczam nawyki, które zrealizowałem. Oczywiście do momentu, dopóki one nie staną się u mnie takie naturalne, czyli gdzie jest ten moment taki przełomowy, gdzie ja mówię sobie, robię coś nowego. I to jest dla mnie taki element nagrody, ale również tak zwany monitoring postępów. Badania pokazują, że jest to jedno z najpotężniejszych metod samodyscypliny, właśnie monitoring postępów, czyli codzienne sprawdzanie, czy ty się przybliżasz, czy ty realizujesz swoje cele. Okazuje się, że najłatwiej nam jest zaprzestać realizacji nowych nawyków, czyli rezygnujemy, poddajemy się w momencie, kiedy o nich zapominamy.
Kiedy mamy takie poczucie, a dzisiaj to może potem, to może potem i nagle się okazuje, że idziemy spać i wczoraj nie zrobiłeś tego, co miałeś. A jeżeli masz taką tabelę, taki jakiś schemat, z którym się rozliczasz, czy to w swoim kalendarzu, czy to na swoim biurku, czy to na jakiejś ścianie, na lodówce, to codziennie sobie o tym przypominasz, nawet kilka razy dziennie sobie o tym przypominasz i masz taką ochotę zrobić to, na co się ze sobą umówiłeś i żeby odhaczyć na przykład, tak jak ja, na zielony kolor, który bardzo mnie motywuje do dalszej pracy, wtedy mam takie poczucie, że chce mi się dalej realizować to, co zacząłem i mam taką naturalną motywację do tego właśnie dlatego, że na przykład przez kilka dni regularnie robiłem daną rzecz i jak tego piątego, szóstego, ósmego dnia nie będzie mi się chciało, będę miał ochotę odpuścić, to tak zobaczę, że przez cały tydzień pracowałem i fajnie mi to wychodziło, że głupio byłoby to teraz zaprzepaścić, więc sobie dzisiaj mówię, a dobra, no to spróbuję, dam radę, nie? I mam tę motywację i nawet w tych trudniejszych momentach, kiedy mi się nie chce, to realizuję ten nawyk. I po kilkudziesięciu dniach to wchodzi w naturalny mój tryb, już się nie muszę zmuszać, nie muszę się ze sobą rozliczać, to wchodzi tak bardziej automatycznie. Zastanawiam się teraz, czy wiesz, co jest jednym z największych wrogów zmiany nawyków? Prokrastynacja, czyli odkładanie rzeczy na później, że chcemy coś wdrożyć, zacząć działać inaczej, zmienić w swoim życiu, ale mówimy sobie, a może jutro, a może później, a od następnego poniedziałku, a od następnego miesiąca. Zawsze znajdujemy powody na to, żeby nie robić tego, co jest dla nas ważne. I to się nazywa prokrastynacja i ja Cię zapraszam do tego nagrania, żebyś sobie zobaczył, jak sobie radzić z tą prokrastynacją i jak sprawić, żeby przestać odkładać ważne rzeczy na później. W tym nagraniu to tyle. Zapraszam Cię do kolejnego nagrania i do zobaczenia.